Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera wam drzwi. No dzisiaj niestety na czarno, ale pod spodem jest pomarańcz jak zawsze. Słuchajcie, skoro nie mogę robić testów piwa, ani robić gotowania ciężkiego, ponieważ mam tą ścisłą dietę, więc zrobimy dzisiaj, słuchajcie, ogromny test soków pomarańczowych. Nie, znaczy owocowych, co ja gadam. Owocowych. Ale w międzyczasie jeszcze pogadamy sobie, bo najpierw może wyjaśnimy, jakie soczki mamy tutaj. Mamy jabłko, guanę i brzoskwinie. Mamy jabłko, limonkę i miętę. Mamy jabłko i miętę ogrodową. Ciekawe, czym to się jedno z drugim będzie różnić. Mamy pomarańcze, brzoskwinie. Potem mamy jabłko, czarna porzeczka i mięta. Mamy kaktus. To kaktus to by się przydał taki prawdziwy, ale na tą dupę grubą, żeby tam zasadzić jego. No i mamy jabłko wiśnie i jabłko wiśnie będzie stawać w konkury od widzów, którzy wczoraj przyszli, za co bardzo dziękuję. Są to chłopaki z Mechaniaka, pierwsza MS. Pozdrawiam was serdecznie, obiecałem, pozdrowiłem i tak dalej. Także teraz trochę polecimy, zanim będziemy to szykować. Zanim będziemy to szykować, to słuchajcie, oglądałem jakiś tam materiał, akurat ja wtedy byłem w szpitalu. Konon skrzętnie to wykorzystał. Niestety Konon, wiesz, wyobraź sobie, że to wszystko idzie w eter i to widać. I to widać. Ja sobie to obejrzałem, słuchaj. Będziemy po kolei nalewać, wiecie. Obejrzałem sobie. Ja nie rozumiem ciebie, po co ty podpuszczasz, kurde, tego pana Rodo? Bo ty go ewidentnie podpuszczasz. Po pierwsze Konon, to ja ani razu, ty gruba świnio zakłamana, ani razu nie powiedziałem nic na temat mamy pana Rodo, ponieważ powiem ci szczerze, że ja nawet nie wiedziałem, czy jego mama jest, czy żyje, czy nie. Natomiast jeżeli ty łykasz jak zwykle, jak pelikan, bo to ponoć było na live'ie, ponoć było, tak? Że ja niby się odezwałem się do tego, że niby jego mama jest pobita i w ogóle nie. Także bestio zakłamana, gruba, przestań ty już kłamać w końcu. Przestań kłamać. Chłopa wykorzystujesz jak tylko możesz, bo teraz to już teraz mówisz, ile mogę, tyle dam, tak? <coughs> <clears throat> Także chłopa wykorzystujesz no naprawdę. Dla mnie jest to bez sensu. No, także mówię ci, weź ty się, chłopie, ogarnij w końcu, bo już pierdolisz takie bzdury i farmazony, że jak już się oglądam, to mi się żygać chce. A major raz wtóruje, a drugim razem kurwa kłóci się z tobą. U was jeden wielki mętlik powstał. Nie umiecie się ogarnąć, dorośli faceci. Nie potraficie. Nie potraficie. No, następna sprawa. Słuchaj. Ja jeszcze raz powtarzam. Odpierdol ty się od mojej rodziny raz nareszcie. I tak tu wstępu mieć nie będziesz. I tak moja matka cię nienawidzi. Więc możesz mi naskoczyć, chłopie. Pisz se te donosiki, nie donosiki. To już jest twoja sprawa. No i wykorzystuj faceta, który no niestety no ma trudną sytuację, z tego co zrozumiałem. Wykorzystuj jak najbardziej, bo do tego jesteś zdolny. Kurde, te kolory są tu takie, że tu tak jakby można by było w tym jajka malować na święta wielkanocne. Każdy kolor inny. Ale będę wam pokazywał po drodze, po kolei. Także możesz se kłamać. Wiem, że ludzie już tak się nie nabierają na ciebie. Nie nabierają się, bo kłamiesz. Wymyślasz jakieś, ktoś ci jeszcze podpowiada jakieś bzdury totalne. Wymyślasz jakieś pierdoły. I szczycisz się. Kim ty jesteś, chłopie? Zerem, kurwa, o, takim o. Nawet mniejszym. Nawet mniejszym. Także moim zdaniem, no to powiem ci szczerze, że za płytki jesteś dla mnie, gościu. Za płytki. Ja przeżyłem chorobę, wszystko jest okej, kurwa, i będę zaraz dobrze żył. I teraz ja cię łyknę, kurwa, kiedy ty będziesz pił. Bo ja mam swoich szpiegów, nie przejmuj się. I łyknę cię i na pewno cię łyknę. No, ale przechodzimy do testów. Zaczniemy jabłko, guana i brzoskwinia. Nie wiem, czy widzicie kolor, bo z daleka to raczej nie będzie widać. Jest to taki dosyć intensywny pomarańczowy. No, zdrowie, szkoda, że nie browar.
No, co tutaj najbardziej czuć? <clears throat> Najbardziej czuć tutaj w tym soku chyba brzoskwinie, wiecie? W tym właśnie soku najbardziej czuć brzoskwinie. Przynajmniej tak mi się... Jabłko bardzo słabo czuć. Guawę też słabo. Brzoskwina najbardziej jest odczuwalna. Kolejny. O, przy okazji kogoś pozdrowię, bo trochę się nazbierało. Pozdrawiam CCC 111 z Wykopu. Pozdrawiam was, pozdrawiam. Pozdrawiam Wykop. Naprawdę. I tu kurde, nie wiem, czy ja to dobrze zapisałem. Testostriona. Też z Wykopu. Z Wykop. No ale dobra. Lecimy następny. Jest to jabłko, limonka i mięta. Kolor jest taki... Kurde. On nie jest zielony, on jest taki żółty. Bardzo jasny żółty. No tutaj ewidentnie czuć miętę. Ewidentnie. Ewidentnie czuć miętę. Natomiast... Kurde, który lepszy by był? No na razie wychodzi na prowadzenie jednak jabłko limonka. Kolejne pozdrowienia. Pozdrawiam Polonię z Irlandii. Pozdrawiam was serdecznie. Dzięki, że kurde cały czas jesteście ze mną, bo to jednak... No ja sporo przeżyłem z tą chorobą. No dawno ja tak nie nachorowałem się. No, żeby w szpitalu wylądować, to o, to mi się dawno nie zdarzyło. Bo mi się w ogóle nie zdarzyło. Dobra, teraz spróbujemy tej jabłko i mięty ogrodowej. Zobaczymy, czym się będzie różnić jabłko, limonka i mięta od jabłko i mięty ogrodowej. Kolorem na pewno jest bardziej taki żółtawy niż tamten. Tamten jaśniejszy, ten jest taki bardziej żółtawy. Szkoda, że nie widzicie, bo no nie miałem szklanek przezroczystych. Musiałem kupić w Zodiaku. Także spróbujmy. No tu ewidentnie też miętę czuć. Czuć miętę. I teraz... No na razie jednak to. Na razie jednak to.
Dobra. Pozdrawiamy dalej Mateo z Warszawy. Pozdrawiam Mateo. Słuchajcie, no niedługo, trochę niech ja się podkuruję jeszcze, to zrobimy live'a, no nie wiem. Zobaczymy, jak się będę jutro czuł. Jak będę dobrze się czuł, to nawet może zrobimy jutro live'a. No bo już naprawdę coraz lepiej jest ze mną i no, skoro do gorszego nie idzie, no to już idzie do lepszego. No to cały w tym pic. Dobra, teraz bierzemy pomarańcze brzoskwinie. Zobaczymy. I powiem wam, że tutaj czuć i pomarańcze, i brzoskwinie, i ono wychodzi na pierwsze miejsce. Jabłko limonka się cofa. Naprawdę bardzo dobry, polecam. Pomarańcza, brzoskwinia. Przynajmniej według mojego gustu, nie? A jakie plany będą? No, słuchajcie, no, co będę robił jeszcze? Skoro, no mówię, skoro nie mogę nagrywać tego gotowania, więc zajmiemy się właśnie takim właśnie jedzeniem typowo właśnie po zapaleniu trzustki, czyli będzie to jedzenie lekkie, będziemy próbować, testować, no bo ja też mam problem z tym teraz, <clears throat> bo ciężko sobie wymyślić takie żarcie, takie, które, no, które ma przejść, a nie zaszkodzi mi trzustce ani wątrobie, nie? No ja nawet już czytałem parę przepisów, więc będziemy to realizować powolutku. Także myślę, że będzie fajnie. Ale ja się opiję, kurde, z tego. Ja pierdzielę, jeszcze trzy. Dobra, kolejne. Jabłko, czarna porzeczka i mięta. Co to oni z tą miętą mają? Nie. Jest dobre, oczywiście. Posmak porzeczki. Ewidentny posmak porzeczki jest, ale jednak na razie zostaje pomarańcza brzoskwinia, wedle mnie. Ewentualnie te dwa na drugim miejscu by były, czyli ten by musiał wystawić, te dwa na drugim miejscu by były równorzędnie. No dobra, zobaczymy teraz ten kaktus. Ale to za chwilę, bo mówię, no skupimy się właśnie na tych potrawach dietetycznych. Przy okazji się dowiecie, bo nie każdy miał okazję się dowiedzieć, nie? Ja no niestety muszę się dowiedzieć, <laughs> bo nie mam innego wyjścia, bo muszę coś jeść, więc muszę się dowiedzieć. Przy okazji będę mógł poinformować was, co można zjeść mniej więcej, czego nie można zjeść. No i będziemy na tym się skupiać, nie? No oczywiście, jak będzie trzeba, to będziemy ripostować tego grubego, tą grubą świnię, ale to już mniejsza o większość.
Pokażę wam na przyszłym materiale, ile lekarstw ja muszę przyjmować teraz. Dobra, lecimy z kaktusem. Ja mówię, z tym kaktusem to wiecie, to żeby był prawdziwy, to wiecie gdzie go by było, można było go wsadzić i komu. Wiadomo komu i gdzie. Dobra, lecimy z kaktusem. Zapach dziwny. Nie, zdecydowanie nie mój smak. Zdecydowanie nie mój smak. Chyba obecnie najgorszy. Z tych wszystkich, które próbowałem w tej obecnie, to obecnie najgorszy, z moim zdaniem. Dobra, polecimy dalej. <laughs> Prawilnych chłopców z Bytomia. Pozdrawiam Bytom i chłopców z Bytomia. Pozdrawiam was serdecznie. Fajnie, że śledzicie. I tak nie popuścimy grubemu, i tak nie popuścimy. Gruby wykorzystał moment, kiedy ja byłem w szpitale, nie mogłem się odgryźć, ale pomyślał, że co, że ja nie obejrzę wszystkiego, nie? Obejrzę, ja już prawie wszystko obejrzałem. Także jeszcze, jeszcze dostanie mu się. Oraz Mateusza i Konrada z Lipska. Pozdrawiam was serdecznie. Nie wiem, gdzie jest Lipsko, ale pozdrawiam was. No i ostatni sok do tostu, tak by powiedział major. Ostatni sok to jest sok, który otrzymałem wczoraj właśnie od widzów. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam was serdecznie. Jest to jabłko i wiśnia. No i spróbujmy. Muszę przetestować z pomarańczą brzoskwinią. Odczuwalna wiśnia, odczuwalne. Właściwie to wiśnia bardziej odczuwalna. No. Moim zdaniem tak. Pomarańcza i brzoskwinia i jabłko i wiśnia to wedle mnie to na pierwszym miejscu. Jeżeli miałbym się raczyć sokami. Następnie na drugim miejscu ex aequo jabłko czarna porzeczka i mięta oraz jabłko limonka i mięta. No, potem wiadomo, jabłko guana brzoskwinia i jabłko mięta ogrodowa, natomiast zdecydowanie nie mój smak to jest kaktus. Także słuchajcie, tyle z tego. Dzisiaj jeszcze słuchajcie, dzisiaj będzie jeszcze może niespodzianka. Będzie niespodzianka prawdopodobnie, o ile się uda, a raczej się uda, raczej się uda. Raczej się uda, bo ja nie popuszczę. Raczej się uda, słuchajcie. Także czekajcie naprawdę na fajny materiał będzie.
A raczej się uda. Już ja do tego doprowadzę, że się uda. Także jeszcze raz. Dzięki za oglądanie. Dzięki za wsparcie. Mexicano jest jeden. Trzymajcie się i czekajcie na taką niespodziankę. Zobaczymy, czy wyjdzie.